Moja ciotka od strony brata, siostry, matki, wuja stryjecznego rozmawiała kiedyś z Lewandowskim i to jest podobno bardzo toksyczny typ. Jeśli Arabia z takimi pieniędzmi nie była w stanie zbudować u siebie ligi, no to chyba już nie za bardzo ktokolwiek jest w stanie. Zastanawiam się, kiedy będziemy płacili na przykład trzysta milionów euro za dziesięciolatka, no nie, bo, no bo jaki to jest potencjał? On ma dziesięć lat, przecież to jest jeszcze trzydzieści lat kariery. Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Kwadransu Futbolu. Dzisiaj będzie między innymi o lecącej na łeb na szyję oglądalności Ligi Arabskiej, a też chociażby o bardzo śmiesznej, rzekomej ofercie za Yamala dla Barcelony, ale nie tylko, także zapraszam. Bo musimy zacząć od pewnego legendarnego, mm, po prostu przewałkowanego, ale powracającego po prostu co roku, no jak święta tematu, czyli Lewandowski kontra Błaszczykowski, bo to zawsze musi być, nieważne ile minęło lat, nieważne, zawsze to musi wrócić i trzeba się kłócić i trzeba się o to żreć, bowiem ostatnio, bodajże wczoraj to było, Robert Lewandowski udzielił wywiadu takiego tam znowu dość obszernego T V P Sport. I oczywiście, który temat mógł być z tego najgłośniejszy, który temat, przynajmniej tak mi się wydaje, już zauważyłem, został wyjęty i przeklejony we wszystkich mediach jako ten absolutnie najważniejszy z tego wywiadu. No oczywiście urywek dotyczący tego, jak po raz trzydziesty ósmy w tym tygodniu Robert Lewandowski musi wszystkim roztłumaczać swój konflikt z Błaszczykowskim, bo to jest takie ważne. No i oczywiście sam Lewandowski nic odkrywczego nie powiedział, czego by wcześniej już nie powiedział i czego no, no nie byłoby wiadomo. No, no powiedział to co zawsze, czyli że no tak, wiadomo, coś tam było, ale to było rozdmuchane przez media i w sumie to nie tak i może jakoś bardzo się nie kochaliśmy, ale też się nienawidziliśmy, więc w gruncie rzeczy to jest w porządku i siema nara, nie? Czyli właściwie to co zawsze, ale oczywiście to nikomu nie wystarcza i internetowi oczywiście tutaj intelektualiści, którzy mówią, że nie, że... Bo w ogóle uwiel-, najbardziej uwielbiam takich, a jest takich przynajmniej kilku widziałem, którzy e, mają coś w stylu, ale moja ciotka od strony brata, siostry, matki, wuja stryjecznego rozmawiała kiedyś z Lewandowskim i to jest podobno bardzo toksyczny typ, bardzo toksyczny, taki bardzo niemiły podobno jest. A w ogóle moja koleżanka, babci, psa, kota, żółwia, to on podobno powiedział Lewandowskiemu dzień dobry i Lewandowski nie odpowiedział. I to jest w ogóle taki cham i dorabianie tej ideologii, bo wiecie, jesteśmy w Polsce, tak? W Polsce, tak? Yy, tutaj panują specyficzne, wiele, wiele specyficznych rzeczy tutaj panuje, nawet już nie wiem, co chciałem powiedzieć. No, jest to kraj zdecydowanie jeden z wielu na świecie, prawda? I jeśli chodzi akurat o piłkę, ale nie tylko o piłkę, o ludzi w ogóle. Nie lubią Polacy, i specjalnie mówię nie lubią Polacy i wykreślam siebie z tego równania, bo ja się nie przyznaję do tego, ja tak nie mam. Ale generalnie Polacy nie lubią, jak ktoś przypadkiem Nawet nie chodzi o to, że jest takim, że jest pewny siebie, albo że nawet lubi kozaczyć czy coś, tylko jak nie jesteś skromny, nie musisz być bucem, ani się prze-, nie jesteś skromny za bardzo, to już jest źle. Zauważcie, że dokładnie tak jest w piłce, no bo tak. Jakich piłkarzy uwielbiają taki typowy Polak? No bo Błaszczykowski, o Boże, jaki to jest puci, puci, skromny zawsze, taki walczak, ale on nigdy nic w mediach nie mówił, nigdy aferki nie zrobił, super jest. Kto jest na numerze drugim? Fabiański, Fabiański, no bo to jest jaki to jest puci, puci, taki miły chłopaczyna. Ja to ten Szczęsny głupi, ten głupi Szczęsny, on zawsze jakieś głupie teksty wali, coś tam, coś tam, nie, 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 Fabiański, bo on jest taki puci chłopaczek. A kto jest trzeci? Piszczek, no Piszczek, jaki to jest skromny, Boże, jaki Piszczek jest skromny, jak wspaniale. Bo to, to jest właśnie to, piłkarz musi być skromny, nie? Bo jak jest aż trochę, aż trochę, bo ani Szczęsny, ani Lewandowski to nie są piłkarze, którzy są tacy, o, hop do przodu i tak dalej, ale przegrywają u takiego typowego, kurde, Janusza z Błaszczykowskim i Fabiańskim, bo oni są, oni są krystaliczni po prostu i oni, bo to nie jest tak w życiu, że jak jesteś skromny przed kamerami, to może, nie wiem, może, może Fabiański bije żonę po prostu w poduszkę, tylko nie słychać. I oczywiście nie mówię, że tak jest, spokojnie, nie, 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 nie przypuszczam, że Łukasz Fabiański bije swoją żonę, ale generalnie to, że jesteś skromny w mediach jako piłkarz, nie znaczy, że jesteś od razu topowym człowiekiem i w ogóle, no, no nie, niekoniecznie, no ale Polacy tak mają i musi być, nie? I dlatego też tępiony jest na przykład Kamil Grabara, mimo tego, że jest dobrym bramkarzem, to będziemy go tępić po prostu do końca świata, bo on ma czelność właśnie być takim bardziej hop do przodu, być takim czasem jak, jakoś pokręcić aferę, pokręcić dym, prawda, poprowokować kibiców, więc już jest po prostu sprowadzany tutaj po prostu, bo e, no to, e, śmieciu, po prostu jesteś nic nie wart, bo śmiałeś wyjść przed szereg i to jest właśnie, to jest właśnie ta wasza Polska, słuchajcie. Ja tego nienawidzę, ja jestem absolutnie w drugą stronę, ja uważam, że jak ktoś ma taki swój charakter, to jest absolutnie bardzo fajnie, zresztą to pewnie widać <clears throat> po mnie, ale właśnie i właśnie denerwuje mnie takie ten, ale wracając stricte do konfliktu Błaszczykowskiego z Lewandowskim, to jak już wspomniałem na, na, na początku, jak o tym zacząłem mówić. Po co? Po co my dalej to kręcimy? Bo to nie jest tak, że ta pani z T V P, która przyszła i zadała pytanie Lewandowskiemu, zadała to pytanie, bo a tak się wylosowało w kulkach, w czarze przydziału po prostu, że takie pytanie przeczytam, nie? Wojciech Mann pociągnął baloniki i tak wyszło. Nie. Ona zadała to pytanie, bo najwyraźniej, jak widać po reakcji w mediach, ludzie dalej chcą to wiedzieć. Po co, nie wiem. Jest dwa tysiące dwudziesty czwarty, kadra nam się sypie, nie wiadomo, czy pojedziemy na Euro, tyle czy się dzieje, nie. Odgrzejmy kotleta, Lewandowski, Błaszczykowski, narodowa dyskusja, Boże, i od nowa. A za pięć lat, jak już Lewandowskiego nie będzie, jak już nie będzie Szczęsnego, Zieliński będzie starym dziadem i nasza reprezentacja będzie w dupie, znając życie, to dalej będziemy wałkować, to dalej będziemy, ale, ale gdyby Lewandowski się z Błaszczykowskim nie pokłócił. A najbardziej ironiczne jest to, że za czasów tych dwóch, jak grali w kadrze, to mieliśmy najlepszy turniej w naszej now-, nowożytnej historii, czyli Euro dwa tysiące szesnaście, nie? I dało się dało. Ale mimo to I tak będziemy to wałkować, i tak, bo Lewandowskiego trzeba rzucić, trzeba rzucić. Bo jest coś takiego z Lewandowskim, mam wrażenie, że on w ostatnich latach stał się aż zbyt krystaliczny. Znaczy, było to pompowanie Lewandowskiego przez lata, nie? Słuszne, słuszne pompowanie, nie? Gdzie tam pik, pik, pik miłości Polaków do Lewandowskiego był, jak strzelił czterdzieści jeden bramek w sezonie, nie? Pobił ten rekord Müllera. To był pik miłości Polaków do Roberta Lewandowskiego. I od tamtej pory to już po prostu zaczęło zjeżdżać. Po prostu stwierdzono, że to jest w sumie zbyt jasny pomnik i, i wiecie, i każdy, naprawdę, spójrzcie na to, każdy wielki Polak po jakimś czasie dostaje jego historia, wiecie, tak ten cytat, że albo umrzesz jako bohater, albo będziesz żył wystarczająco długo, żeby zobaczyć siebie jako przestępca, nie? W sensie przetłumaczyłem to, więc trochę to źle brzmi, ale, ale wiecie, o co chodzi. No bo Lewandowski, tak, stało mu się to. Papież, no papież to praktycznie od zawsze, nie? Małysz, Małysz, nawet Małyszowi się to zdało, no bo teraz Małyszak jest przecież walony za to, jaki jest stan skoków, nie? No, każdy wielki Polak dożywa tego momentu, w którym jednak jest walony w jakiś sposób i nawet dopadło to Roberta Lewandowskiego. Więc na koniec tego wątku powiem, że nie róbcie tego. Przestańcie się spuszczać nad tym, że oni się, coś się pokłócili, a Lewandowski to jest taka diwa, bo nic nie wiecie, żaden z nich tego nie podkręca medialnie. Oni wszyscy, zarówno jedna strona i druga mówi, że nie, dajcie spokój, dawno temu i nieprawda, dajcie temu żyć, mamy bardziej palące problemy. Naszym selekcjonerem jest jakaś łysa pała, może tym się zajmijmy, może tym się zajmijmy, że, że przed nami baraże, a bać się to się możemy Estonii, tym się zajmijmy, jeśli chodzi o reprezentację, a nie Lewandowski kontra Błaszczykowski, bo tym to ja już akurat żyję. Skoro trochę się już wprawiliśmy odpowiednio, nakręciliśmy się tematem Roberta Lewandowskiego i Błaszczykowskiego, to może trochę zwolnimy. Przejdźmy do rzeczy, która nie jest związana bezpośrednio z nami, z polską reprezentacją, tylko jest trochę dalej, nawet bardzo dalej, bo w Arabii, czyli mianowicie to, o czym wspomniałem na wstępie, słabe wyniki oglądalności Ligi Arabskiej. Ostatnio pojawiły się dane, których dokładnie niestety nie mam przed sobą, więc ich aż tak dokładnie nie jestem w stanie przytoczyć, ale generalnie były to dane z bodajże francuskiego Canal Plus, gdzie było jakoś pokazane, że tam dwa dziesiąte procent mężczyzn w wieku tam, no taki generalnie target piłki nożny powiedzmy, oglądało mecz Al-Hilal tam bodajże z kimś tam grali. No generalnie chodzi o to, że strasznie małe i beznadziejne liczby wykręca ta Liga Arabska. I co można powiedzieć na ten temat, poza tym, że absolutne zaskoczenie, jeżeli nikt się tego nie spodziewał. Nie no, szczerze, ja byłem w tej grupie osób, która dawała tej lidze arabskiej takie tam mm, nawet jakąś szansę. Wiem, że było wielu, którzy od razu mówili, że nie, to padnie, panie, to nie pożyje, nie, nie ma szans. Ja mówiłem, że no, może padnie, a może nie padnie, wiecie, no jakby były, jasne, były Chiny na przykład wcześniej, no nie, ale jednak Arabia Saudyjska jeszcze bardziej to podkręciła, no nikt aż tyle pieniędzy to nie wydawał jednak, nawet te Chiny jak tam miały te swoje gwiazdy, nie, więc stwierdziłem, że może, może jak aż tyle do pieca dowalą, to może im się to opłaci. Okazało się, że no, no niestety się to nie, nie udało, ponieważ przynajmniej moim zdaniem to ograniczenie geograficzne jest nie do przeszko-, nie do przeskoczenia nawet takimi pieniędzmi. A mianowicie jakie to jest, jaka to jest przeszkoda geograficzna? No to, że są w Azji i nie są w Lidze Mistrzów. No to jest, myślę, coś, z czym jednak nie wygrali i żaden kraj, no tak jak przytoczyłem Chiny, a też wcześniej U S A, gdzie działo się tam podobnie, oczywiście na mniejszą skalę, ale był taki motyw ze sprowadzaniem tam piłkarzy, jakichś gwiazd podstarzałych i tak dalej. To są kraje, wszystko U S A, Chiny, Arabia, gdybyście nie wiedzieli, uwaga, poza Europą, tak jest. Co oznacza, że e, no nie biorą <laughs> udziału w Lidze Mistrzów i przez to niezależnie ile mieliby chyba gwiazd, ciężko się do tego przekonać, bo nie biorą udziału w tych rozgrywkach, właśnie nie grają na co dzień z takimi innymi klubami, które znamy, czyli z Realem, z United, z Barceloną i tak dalej. I przez to no się po prostu nie chce. Nie będę kłamał, że ja też tak naprawdę praktycznie w ogóle tego nie oglądałem i nie przyczyniłem się do zawyżenia statystyk oglądalności tej ligi. No po prostu, po prostu mi się nie chciało, nie miałem czasu. To oczywiście wynika z tego, że tej futbolu jest za dużo, za dużo tego jest już w Europie, więc jak ktoś ogląda, jak ja, na przykład oglądacie sobie Real, oglądacie sobie regularnie Real w lidze, w Lidze Mistrzów, albo nawet jakiś drugi klub, albo w ogóle oglądacie sobie też czasami po prostu co ciekawsze mecze, tak jak dużo osób robi, też ja, to się okazuje, że w ogóle nie ma czasu na nic innego. Ciężko jest wcisnąć jakikolwiek inny mecz, bo to już też trochę zaczyna się znowu żygać tym, tymi meczami, jak tego jest za dużo, więc na tą Ligę Arabską nie za bardzo jest siła. Zresztą były, były takie plotki o tym, że ta dzika karta dla Ligi Mistrzów tam e, chcą dać, nie, jakiemuś klubowi z Arabii Saudyjskiej, żeby w ramach tej dzikiej karty brał udział w Lidze Mistrzów, co oczywiście uważam, że jest pomysłem absolutnie głupim, ale może byłoby jakimś rodzajem ratunku dla tej ligi. No bo tak jak mówię, bez tego może być yy, ciężko, nie? Bo, bo to nie jest tak, że... Bo tam była ta wypowiedź Ronaldo, w której on mówił, że no Liga Arabska jest bardzo mocna i tak dalej, że ona mogła być w top tam sześć siedem yy, w Europie, nie? W sensie mogłaby na przykład powalczyć z francuską. I generalnie ludzie to wyśmiali. Ja uważam, że może mogłaby Liga Arabska powalczyć stricte poziomem z Ligą Francuską, nie? Bo tu mówimy o oglądalności. Z tym, że no, no właśnie nie dowiemy się, bo nie grają w Europie, nie? I dopóki tego jakoś nie, nie zostanie zmienione, aż mam nadzieję, że nie zostanie zmienione, że te kluby nie będą grać w Lidze Mistrzów, naprawdę mam taką nadzieję, no to, no to poza Europą, poza Europą, wiecie, no bo gdybyśmy założyli hipotetyczne założenie, w Polsce przyjeżdżają szejkowie i tworzą i wiecie, do, biorą, kupują Legię, Lecha, jeszcze Raków i ładują tam miliony, nie? Oczywiście to by się nie dało tak zrobić, ponieważ w Europie te zasady finansowego fair play są bardziej ścisłe niż w, kurde, w Azji, gdzie pewnie ich tam nie ma w ogóle, no nie? Ale załóżmy, że tego nie ma. Hipotetyczne założenie. Gdyby w Polsce szejk pompował miliardy w Legię oraz Lecha i one zaczęłyby regularnie grać w Lidze Mistrzów, tam nawet wygrywać, dochodzić do ćwierćfinału, półfinału, nie? I nagle europejscy widzowie, którzy pewnie Legii to nawet nigdy meczu nie widzieli może, zobaczyliby, że kurde, to gra w półfinale Ligi Mistrzów, to pokonało Real, jakiś kurde Bayern, no o co chodzi, może ja to obejrzę, nie? I nawet może by polubili jakichś zawodników i tak dalej, i tak dalej, i to by się miało jakiś sens.
A w Arabii to chyba za bardzo faktycznie przyszłości nie ma. Pytanie, co z tą ligą w kontekście tego długoplanowego y, y, pomysłu szejków, z tym, że no wiecie, tam za te bodajże dziesięć lat ten mundial ma być, tak? To chyba jeszcze no nieoficjalnie, ale tak półoficjalnie, że, że to raczej szejkom się uda. No i był taki plan, przynajmniej tak się myślało zawsze, że, że chodzi o to, żeby tą ligę zbudować tymi ambasadorami, Ronaldo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, prawda? I jakoś to przygotować, taki fajny grunt pod mundial, nie? To widać, że nie do końca się udało i pytanie, czy szejkowie teraz będą próbowali też jakoś ratować, no ale ratować to jest praktycznie operacja na trupie, no co, znowu latem będą kupować zawodników. Widać, że to nie wyszło i... I to chyba ostatecznie przekreśla taką, nie przekreśla tego mundialu, ten mundial pewnie tak się odbędzie i pieniądze będą zainkasowane, Łysy z UEFA będzie szczęśliwy, znaczy z FIFA, z UEFA to jest ten inny cieć, nieważne. Będą zadowoleni, pieniądze dostaną, natomiast przekreśla to chyba, nie wiem, aż wiecie, ludzie, ludzie generalnie nie za bardzo lubią uczyć się chyba na błędach, więc kto wie, może za pięć lat będzie kolejny wspaniały kraj typu, nie mam pojęcia, kurde, jakiś bogaty kraj, a, a Katar, może Liga Katarska za pięć lat będzie super modna i, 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 i ten, no bo generalnie jeśli Arabia z takimi pieniędzmi nie była w stanie zbudować u siebie ligi, to już chyba żaden, znaczy zbudowała ligę, ale nie zbudowała sobie wokół tego hype'u, no to chyba już nie za bardzo ktokolwiek jest w stanie to zrobić. I czy to dobrze? Chyba dobrze, no co ta Liga Arabska, no był, był taki lęk z nią, że może trochę zniszczy rynek, no to okazuje się, że chyba nie zniszczy, więc to w jakiś naturalny sposób upadło. Piłkarze poszli, zarobili swoje i tyle. To pewnie za kilka lat będziemy traktować jako ciekawostkę, że coś takiego miało miejsce, nie? Tego lata ostatniego, takie okienko szalone. No i tyle, nic, nic to poważnego z tego nie wynikło, chyba dobrze. Ale mówmy jeszcze na koniec o Jamalku, który w ogóle zdenerwował mnie trochę w weekend, bo Barcelona grała z Majorką i, i wszystko by się w ogóle udało, gdyby nie te wścibskie dzieciaki i ich zapchlony pies. Znaczy właściwie to jeden wścibski dzieciak i to bez psa, no bo psa tam nie było na boisku. No chodzi o Jamala, który po prostu wziął i jak Barcelonie, Barcelona miała zero zero, nie szło im, Gündogan nie strzelił karnego, to Yamal po prostu wziął z, z piłką, a walnął po prostu taką bombę w okno i zaprzepaścił moje marzenia dotyczące tego, że Barcelona straci punkty. Więc no niestety Robert Lewandowski zagrał w tym meczu, nawet asystował przy tym golu w sumie. To była taka asysta, no wiecie, tam dziubnął mu piłkę, właściwie Yamal wszystko sam zrobił, no ale asystę ma także super. Niemniej jednak nie będziemy o tym meczu rozmawiać. Będziemy rozmawiać o, o innej ciekawej informacji odnośnie Yamala, czyli super plotce transferowej, która mówi, że podobno P S G jest gotowe zaoferować Barcelonie, może nawet zaoferowało, nie pamiętam już, dwieście milionów euro za Yamala.
Słyszeliście to bardzo dobrze. dwieście milionów euro za Yamala. Eee, Yamal ma szesnaście lat, pragnę przypomnieć. Mm, zadebiutował w zeszłym sezonie w jednym meczu i w tym gra dopiero tak poważnie, co, generalnie co mecz, nie? Że tak regularnie. Eee, tak. W sensie <laughs> zastanawiam się, kiedy będziemy płacili na przykład trzysta milionów euro za dziesięciolatka, no nie? Bo, no bo jaki to jest potencjał? On ma dziesięć lat, przecież to jest jeszcze trzydzieści lat kariery. Szybko, trzysta milionów euro, naprawdę, jestem ciekaw, kiedy to się będzie działo, bo czuję, że rośnie ta bańka taka i ona musi pęknąć. I to jest bańka tego mitycznego płacenia za potencjał, no nie? Bo wiadomo, że to płacenie za potencjał do jakiegoś, do jakiegoś konkretnego, do jakiejś konkretnej granicy ma sens, tak? Bo wiadomo, że jak piłkarz ma dwadzieścia dwa lata, jest kozakiem, a ma sześć lat i jest kozakiem, to jest osiem lat, dużo lat, więc dużo więcej pieniędzy za niego zapłacić, to chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, no jeśli interesujecie się piłką dłużej niż sześć miesięcy, to chyba to rozumiecie. Natomiast yy, teraz dochodzimy już do takiej skrajności, gdzie naprawdę, mówię, zobaczycie, wspomnijcie moje słowa, wam się oczy otworzą, jak mi się zamkną. Za dziesięć lat będą, <laughs> będą płacić za właśnie ośmiolatka, kurde, trzysta milionów euro, bo taki jest w nim potencjał. Umówmy się, ten chłop, ten chłop zagrał pół sezonu tak naprawdę w poważnej piłce, w Barcelonie, w La Liga. Pół sezonu, dwieście milionów euro. Popatrzmy na inne talenty i innych zawodników Barcelony, bo teraz może wspomnę jeszcze jedną rzecz. Na razie zakładam, że ta oferta jest prawdziwa. Pewnie, pewnie to jest taki, wiecie, wymyślony temat, ale załóżmy, że jest prawdziwa, ok? Żebyśmy mogli się poprodukować, żeby, żeby mógł zrobić content na tym. No więc popatrzmy na innych zawodników Barcelony w ostatnich latach, takich młodych, no nie? To jest tak, Fati. Fati, który, wiecie, super, o Messi, ale tu, ale brameczkę tam, tu, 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 tu i skończył w Brighton na wypożyczeniu, prawda? I, i, i kontuzje go załamały i tak dalej. E, Riqui Puig, okej. E, Gavi, który w tym momencie leży połamany i zobaczymy, jak wróci po kontuzji. Pedri, który został przeholowany, przeciągnięty po prostu jak wół po polu przez, e, przez trenerów Barcelony i, i widać, jak ktoś na nim odbija, jeśli chodzi o kontuzję. No to proszę bardzo. W ostatnich latach te talenty kończą dosyć średnio. I jaka jest gwarancja, że Yamal nie skończy w ten sam sposób? W sensie, bo Barcelona dalej nie wyszła z tego, z tego mentalu, że wiecie, w sensie stawianie na młodych, na swoich wychowanków, na tą La Masię, to jest super pomysł, ja totalnie to rozumiem, ale to trzeba robić mądrze. A Laporta nie umie mądrze i nikt w Barcelonie od szkółki najwyraźniej też nie umie dobrze i Xavi nie umie dobrze, tam nikt nie umie dobrze. Oni się wszyscy zatrzymali w latach dwutysięcznych, w dwa tysiące siódmym, ósmym, dziewiątym, kiedy tam był Guardiola, no nie? Znaczy Guardiola nie był, w, Guardiola był w dziewiątym, tak. Ale wcześniej był Rijkaard. Ale Zatrzymali się w tamtych czasach, gdzie wystarczyło wyciągnąć właśnie jakiegoś Xaviego, Iniestę, wrzucić go do składu i wszystko bangla w sumie. I jest fantastycznie, i wszystko chodzi, i jest super, nie? Tylko że wtedy Xavi i Iniesta jednak mieli dookoła siebie jakichś dobrych zawodników. A teraz na tych zawodników młodych, jeszcze młodszych niż nawet wtedy byli, wyciągani ze szkółek, jest o wiele większa odpowiedzialność wrzucona na ich barki. Najbardziej widać to właśnie po Pedrim, który został przeczołgany, były z nim te memy takie, gdzie postarzali go przez A I, nie? W tym sezonie, w którym zagrał tam bodajże sześćdziesiąt spotkań w jednym sezonie, no to jest chore i teraz się odbija, widać po kontuzjach. To samo z Fatim i to samo może być z Yamalem. Jeżeli Xavi i kolejny trener, który przyjdzie, będą katowali Yamala, bo jest super młody, chodź, strzel, będą nakładać mu też presję na głowę dodatkową, to też on walnie, to też się skończy tak samo i będą go sprzedawać do jakiejś kurde Romy albo Tottenhamu za dwadzieścia milionów euro po znajomości, no. Bo Barcelona nie nauczyła się z tych młodych korzystać, nie? Plus jedna rzecz, że, że ich wrzucają taką presję, a druga rzecz, że też to super, że to są takie talenty i jak się patrzy na Yamala i jego ułożoną nogę, to aż grzech nie skorzystać, prawda? No grzech nie skorzystać, ale to nie jest FIFA. I też może warto pomyśleć o tym, że wiecie, młody zawodnik to jest taki zawodnik, który ma dwadzieścia, dwadzieścia dwa lata. No spójrzcie na Real na przykład, tak? W Realu jest wielu młodych zawodników, mówi się, że są super młodzi, to jest super przyszłość, czym ja się zgadzam. Ale mimo wszystko to jest tak, Bellingham ma dwadzieścia, Tchouaméni ma dwadzieścia cztery, Camavinga ma dwadzieścia jeden, niby okej, no Vinicius ma dwadzieścia trzy. To są młodzi piłkarze, bardzo, ale w porównaniu z Yamalem, który ma szesnaście, Fatim, który jak wchodził do składu Barcelony też miał siedemnaście, Pedrim, który też miał z osiemnaście, jak wchodził do składu, Gavim, który teraz ma dziewiętnaście. Ktoś powie, że to jest niewielka różnica, ale to są trzy cztery lata. To jest dużo. Vinicius trzy cztery lata temu to był bardziej pośmiewiskiem niż piłkarzem. Bellingham trzy cztery lata temu to dopiero w Borussii tam pokazywał swój potencjał. Camavinga trzy cztery lata temu też był w innym miejscu zupełnie. Tchouaméni dopiero w Monako gdzieś wyrastał. To jest zasadnicza różnica. Kiedy wyciągasz piłkarza, kiedy on rośnie właśnie w takim Monako, Borussii i teraz wiek dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery lata on pikuje sobie w Realu, znaczy pikuje, to jeszcze pewnie pik kariery tych piłkarzy będzie później, ale wiecie, o co chodzi. A kiedy od razu wyciągasz świeżo z akademii szesnasto-siedemnastolatka i od razu wrzucasz go do Barcelony, na Camp Nou, w Ligę Mistrzów i mówisz: masz, idź, zrób show, szybko, więcej, mocniej i tak dalej. No tak się po prostu nie da. I dlatego oni się wyłamują po kolei Pedri, Fati, albo, albo w ogóle kariera im się załamuje jak Piciowi i tak dalej, i tak dalej. No nie. Więc jakoś reasumując te dwieście milionów euro, to jest chore. Jeżeli to jest prawdziwa oferta, no to tym, tym bardziej, jeszcze jedna rzecz. Jeśli to jest prawdziwa oferta, to nie wiem, jak można być takim debilem, żeby tego nie przyjąć. Jeżeli to jest prawdziwa oferta, to Laporta awansował u mnie o dwa piętra w górę, jeśli chodzi o ranking debili totalnie, no nie? Bo ja rozumiem, że tam jest wiara w to, że to jest drugi Messi. Ale dwieście milionów euro za chłopa, który ma szesnaście lat i zagrał pół niezłego nawet, to nie jest jakiś fenomenalny pół niezłego sezonu.
Jeżeli Laporta, i to klub oczywiście, przypominam cały czas Barcelona, tak, z, z długami i dźwigniami ich słynnymi. Jeśli to była prawdziwa oferta i on to odrzucił, bo stwierdził, że Yamal to będzie przyszły Messi, to bym się tak grubo śmiał z tego, że ja cię kręcę. Ale tak jak mówię, nie wydaje mi się, że to jest prawdziwa oferta. Myślę, że nawet w P S G nie są aż tak głupi, żeby tyle pieniędzy za niego wydawać. Zresztą w P S G to wiecie jak to jest. P S G to jest taki klub, że tam co tydzień ich łączą z nowym skrzydłowym, nie? Tu Vinicius, tu Yamal, tu Leao, tu tamten, tu Sramten, Osimhen, Kvaratskhelia. Boże, kto z nimi nie jest łączony, no nie? Ale stwierdziłem, że to jest na tyle głupie, na tyle śmieszne, że muszę o tym powiedzieć i przy okazji też właśnie powiedzieć, co sądzę o tym, o tych młodych talentach, szczególnie w Barcelonie, bo myślę, że tam one nie są zbyt dobrze wykorzystywane i zobaczymy, co będzie właśnie jeszcze z innymi, z tym Markiem Guiu, czy jak on się nazywa, z tym Cubarsim, co z nimi będzie, czy oni, czy oni, czy im się uda może zrobić karierę, czy też kontuzje, wykorzystywanie zanadto i tak dalej, i tak dalej, czy to ich dopadnie, czy Barcelona e, zmądrzeje. Ale zobaczymy, może Yamal wielkim piłkarzem będzie, może za ileś lat będzie warty dwieście milionów euro, ale nie teraz. Teraz nie jest wart dwieście milionów euro, absolutnie. Więc tak, to by było chyba na tyle. Następny odcinek to jest... Yy, nie, jest dziesiątego marca. A zastanawiam się, kiedy są baraże. Baraże to chyba w czwartek są baraże. Czyli... Nie, to za tydzień jeszcze będzie normalny odcinek, a za dwa tygodnie będziemy się albo śmiać z reprezentacji Polski, że odpaliśmy z Estonią, albo, albo nie wiem, co będziemy robić. No w każdym razie będzie o barażach, nieważne. Tak już dzisiaj długo chyba było. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia. Hej.